14 grudnia 1996 roku Andrzej Gołota zmierzył się z Riddickiem Bowe. Było to jedno z najbardziej brutalnych i dramatycznych starć w latach 90. Gołota chciał nie tylko zrewanżować się za poprzednią porażkę, ale także udowodnić, że jest najlepszym pięściarzem na świecie. Od samego początku Polak narzucił swoje tempo. W drugiej rundzie posłał Bowe'a na deski, wydając się być o krok od zwycięstwa. Jednak Amerykanin przetrwał kryzys i w czwartej rundzie sam powalił Gołotę. W kolejnych rundach Gołota znów zaczął przejmować inicjatywę, niestety wraz z przewagą Polaka rosła liczba fauli. Mimo wielokrotnych upomnień za ciosy poniżej pasa, Gołota nie potrafił się opanować. Sędzia wielokrotnie upominał Gołotę, jednak emocje i frustracje wzięły w górę. W rundzie dziewiątej doszło do przesądzenia losów walki. Po serii potężnych ciosów poniżej pasa, Riddick Bowe upadł na deski. Sędzia ringowy nie miał wyboru. Po raz drugi z rzędu zdyskwalifikował Polaka.